Niebawem, a konkretnie we wtorek, 4 października, rondo nazywane przez mieszkańców Krowim Plackiem albo Naleśnikiem przejdzie do historii przynajmniej na jakiś czas. Od 4 października wróci tutaj dawna organizacja ruchu, to znaczy przejazd ulicą Wysoką będzie miał pierwszeństwo, a samochody, które będą jechać ulicą Szpitalną albo Rolną, będą musiały ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Rondo znika, ale ma powrócić już w formie docelowej, ponieważ władze miasta informują, że ta forma sprawdziła się i poprawiła tutaj bezpieczeństwo. Również 4 października, czyli we wtorek, zostanie udostępniony dla ruchu odcinek ulicy Wysokiej wraz z mostem, który był zamknięty przez ostatnich 5 miesięcy. Teraz toczą się tutaj już ostatnie prace, a od wtorku, od południa ruch ma już zostać przywrócony.